Wow, co słychać? To pilot? Co? Użyć go na nim? Nie rozumiem. Zaraz! <laughs> Ale to fajne! On miał suche ubrania.
Nie, nie, tak! Szybciej, dawaj!
Dzisiaj postawiłam na eklektyzm. Słyszycie? Chodźmy. Tu gra mój brat Alex. Przywitaj się. Jest trochę zajęty. Nie bądź niemiły. Wiem, co zwróci jego uwagę. Pauza. Mam cię. W każdym razie zabawmy się nieco. A jak? Tak bardzo lubisz ten fotel? Teraz się z niego nie ruszysz. No i proszę, to powinno wystarczyć.
Nie mogę się ruszyć.
Jak możesz w to grać? Meh, nuda. Chodźmy na przejażdżkę. Trzymaj się. Woohoo!
Moje rzeczy!
Straciłam panowanie. Jedziemy dalej. To jak twoja gra, braciszku. Ciągle trwa i trwa. Tak? Kiepsko wyglądasz. Przejdzie ci. Woohoo! Tak! Fajny salon, nie? Uch, a! To było niechcące, przysięgam. O matko! No i już. Mało brakowało. Oj tam, jedziemy!
Co wy tam robicie, dzieciaki?
Prawda, że fajna kuchnia?
Puść swojego brata!
Puścić go? Już wiem. Proszę! Tak jest ciekawiej. Mogę to pożyczyć? Proszę bardzo, to będzie wręcz epickie. Włączamy. Tak!
Bomba mączna! Co?
Jak? Ale czad! Alex chyba ma już dość. Możesz wrócić do gry.
Penny!
Tru, tu, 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 tu. He? Co Alex tu robi? Nie widzisz, że kręcę?
Co tam?
Nie widzisz, że jestem na żywo? Zapłacisz mi za to! Wow!
Jesteś pewna?
Na czym to ja? Brokat. Całkowicie wybił mnie z rytmu. Wiem, jak go odzyskać.
Tru, tu, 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 tu.
Cii, ostrożnie, jest w środku?
Du, du, du. Nieźle. Przez twe włosy zielone, zielone.
Wchodzimy. Droga wolna, chodźmy. Najpierw zabiorę pilot.
Co to było? Oj tam.
Niczego się nie spodziewa. Teraz! Aaaa! Alex, wyłącz to!
Co ty wypra...
Tego się nie spodziewałam. Nie szkodzi, nic straconego. I co, łyso? A masz! Podoba ci się? Wow! Lecę!
Ty se jaja robisz?
To nie tak powinno być! Matko, jestem przemoczona. Przestań kręcić!
Jeszcze się odegram! Oj. Co ty robisz, Penny? Nie za dużo tej Nutelli? I jeszcze kola? Dopiero ćwiczyłem. Jabłko, jabłco, jabłuszko. Matko święta Penny!
Chcesz?
Raczej nie. Dziś dzień brzucha. Co ona tu robi?
Ups! Sorki!
Sama nie wie, co robi.
Co mówiłeś? Nie słyszałam, bo ćwiczyłam. Znów robisz deskę? Wow! Spróbuję czegoś innego. Niech no chwilkę pomyślę. Mam to zrobić?
He? Nie, Penny!
Będziesz miał bebechy ze stali. Takie silne mięśnie. Mam jeszcze lepszy pomysł. Ładnie pachnie, co? Prawie zapomniałam. Proszę. W samą dychę. No to chyba po diecie. <laughs>
Penny!
Przyznaj, że to było dobre. Czas na mnie. Nie ma to jak zapach pleśniowego sera.
Masz absolutną rację.
Zakład, że zjem wszystko? No to patrz i płacz. Aż ślinka mi cieknie. Smacznego!
Palców mi nie wystarczy. Fuj!
Cześć, kochanie. Taki dobry.
Dłużej tego nie zniosę.
Taka szczęśliwa. Przestań robić sceny, Alex. To najlepszy ser na świecie. Ale wielki.
Niebo w gębie.
Widzę, że muszę zastosować drastyczne środki.
Co? Co to? Alex, zabierz to ode mnie! Nie lubisz zapachu sera? Jaka szkoda!
To się jeszcze okaże.
Wcinam. He? O nie!
O tak! I pauza! Najpierw się tego pozbędę. Uwaga, toksyczne odpady. Pozbędę się tego. Paskudztwo! Pora na zabawę. Tak, wiecie, o czym myślę. No to zaczynamy imprezkę. To moja ulubiona zabawa. Siemacie, klocuchy. Tyle malutkich części. Z tym będzie ciekawiej. Ale to będzie dobre. Jedziemy! Chcesz swój ser? To go sobie weź!
Mogę tam iść, prawda? To nie będzie proste. Ale jestem mądrzejsza od Alexa. Nic mnie nie rusza. Ani solidnych tenisówek. I tak jestem już w połowie. Ten cuchnący ser będzie mój. Nic mnie nie powstrzyma. No i proszę, udało się. Ej, zabieraj się stąd, gryzoniu. Nie, nie wciskaj! A! Alex, jesteś tu? Penny, gdzie ty byłaś? Przepraszam, jestem gotowa. Jeszcze tylko buty. Serio? Makijaż zajął dłużej niż zwykle. Prawie gotowa. Wow! Nic mi nie jest.
Pięknie wyglądasz, Cheryl.
Wow! Dobra, gotowa. Co Alex robi? Podrywa ją? Nie mamy na to czasu. Jestem gotowa. Nie słyszeliście mnie?
Za momencik.
Co?
Poczekasz, prawda?
Nie!
Znacznie lepiej. Na czym stanęliśmy?
He?
Następnym razem zbierzesz się szybciej. I zamknij dziób. To najlepszy dzień w moim życiu. I te mięciutkie usteczka. Penny, straciłem poczucie czasu. I pilot.
Co?
Tak bardzo cię kocham, Cheryl. Jedziemy w podróż poślubną.
Potrzymasz to? Ma twój nosek, Alex. Jest doskonały. Proszę.
Strasznie szybko się kurzysz. Pora odpocząć. A skoro już siedzimy, patrz, co znalazłam. Dasz wiarę? Po tylu latach. No nic, spróbujmy. Hej, w końcu mogę się ruszać. Oddawaj to. Moja kolej. Zbyt długo ich słuchałam. Nara!
Chcielibyście kogoś tak zapauzować? Kogo dokładnie? Wyślijcie ten filmik znajomym i śmiejcie się do rozpuku. Obejrzyjcie inne filmiki i subskrybujcie nas, żeby być na bieżąco.